Pomysł chyba zrodził się z tego, co kojarzę, u mnie na kawie. W moim atelier byłyśmy. To był 1 luty, jakoś tak na początku lutego.
2 luty.
Siedziałyśmy sobie jak zwykle, bo my często się spotykamy tak cyklicznie i bardzo regularnie. No i tak sobie zaczęłyśmy rozmawiać, że może połączymy nasze siły. Każda jest z innej branży, każda ma coś fajnego do przekazania i postanowiłyśmy, żeby tak zrobić taką fajną akcję, taki konspekt, taką arcybabskość. Fajnie było, <laughs> kiedy wymyślałyśmy nazwę, ale to może już później. Natomiast sam pomysł stworzył się właśnie z tego, że mamy ciekawe pomysły, chciałyśmy się podzielić.
Ja może pójdę genezą trochę głębiej, bo znamy się bardzo długo, z Anią 12 lat, z Wiktorią trochę mniej, ale wcześniej no, każda z nas bardzo dużo przeżyła. Ja akurat jestem po rozwodzie i w tym czasie, te 2-3 lata temu, ciągnęło mnie w stronę kobiet. Nie wiem, to jest jakaś taka solidaryzacja, być może jakaś solidarność jajników wręcz. I z Anią uczestniczyłyśmy w wielu spotkaniach Ery Nowych Kobiet, Joanny Przetakiewicz w Toruniu. I taki miałyśmy pomysł, zamysł, żeby zrobić to we Włocławku. Jakby intencja cały czas jest, to jakby z Erą Nowych Kobiet coś tam się łączy. Natomiast stwierdziłyśmy, że czemu nie zrobić tego we Włocławku rdzennie od nas pochodzącego. Potem poznałyśmy Wiktorię. No i ten pomysł na kawie potem się ziścił.
Czyli Joanna Przetakiewicz jest taką waszą inspiracją na prowadzenie tego projektu, zgadza się?
Tak, tylko tam jest intencja pomocy pomocy, a my tu chcemy jeszcze zrobić jakby zmianę kobiecą od zewnątrz i od wewnątrz.
Żeby to było widać, a nie tylko czuć, że ona się zmieniła, natomiast nic poza tym. A jeszcze część taka nasza zewnętrzna, wizerunkowa chciałaby to podkreślić, tą zmianę.
Dobrze, ja przed sobą widzę trzy interesujące, piękne kobiety. Chciałabym się dowiedzieć, czym zajmujecie się na co dzień, jaki jesteście?
Dziękujemy.
Po kolei. <laughs>
Ja zajmuję się marketingiem i reklamą. Pracuję w lokalnych mediach, ale też zajmuję się szkoleniami z zakresu motywacji, z zakresu sprzedaży. No, nie ukrywam, że ja po prostu to kocham i cieszę się, że już na tym etapie jestem w stanie dzielić się wiedzą z innymi, zarażać ich tym i zapraszać do takiej przygody związanej ze sprzedażą, z motywacją, z pozytywnym nastawieniem na życie. Okej.
Ja na co dzień zajmuję się prowadzeniem salonu kosmetycznego. Po wielu perypetiach związanych z COVID-em udało mi się ponownie go otworzyć, tak? Tym razem nawiązałam współpracę z koleżanką z branży. No i głównie teraz zajmuję się makijażem, ale też makijażem permanentnym i no już rozpoczęłam szkolenia z zakresu medycyny estetycznej. No i mówię, to tak poza tym, co tutaj z arcybabskością robimy.
Rozumiem.
Ja na co dzień prowadzę działalność, mam firmę Anna for Style i właśnie zajmuję się kreowaniem wizerunku zewnętrznego.
Spotykam się z kobietami indywidualnie, prywatnie u siebie w atelier, ale też prowadzę warsztaty. Działam na różnych płaszczyznach tak naprawdę, bo i też z seniorami, i z kobietami z grup integracji społecznych, z młodzieżą. Też stylizuję na planach teledysku, reklamy. Ogólnie tak naprawdę wszędzie, gdzie jestem potrzebna jako kreator wizerunku.
Aleś ty skromna. Ania działa na terenie całej Polski, słuchajcie. I teledyski, które teraz oglądamy w fajnych tych programach muzycznych, to ona tam stylizowała tych ludzi.
Super. A możesz podać jakieś przykłady?
Tak, Nowela Band, Natalia Nguyen, na reklama X-Komu, Lenovo, tak?
Lenovo, no.
No, kilka takich fajnych spotkań już miałam.
To jest niesamowite, no naprawdę.
Dobrze, a jakie macie plany na przyszłość właśnie waszym projektem Arcybabskość? Co planujecie?
O Jana.
Od czego zacząć?
Kiedyś Ania powiedziała coś takiego, że mamy tyle planów, że nie mamy czasu umierać.
Mhm.
<laughs>
Co chwilę mam jakieś plany. W sumie na czym stanęło ostatnio? Nie wiem, tak w sumie cały czas coś działamy.
Nie wiedziałyśmy w ogóle, że dojdziemy do takiego momentu, że z takich wspólnych kaw temat przeistoczy się w działanie biznesowe. No, myśmy wcześniej o tym rozmawiali tutaj przed nagraniem.
Dlatego to nie jest biznes, tak jak mówiłaś, bo to jest bardziej tak na zasadzie takiego przyjemnego spotkania i sobie tam.
Tak, ale nie da się ukryć, że jest planowanie, że jest potem dążenie do celu, a po drodze właśnie ustalanie sobie szczegółów dążenia do tego celu. Nie? Natomiast nie chcemy zatracić pasji do tego i satysfakcji. To jest piękne, że są po drugiej stronie kobiety, my im pomagamy, pomagamy im polepszyć swój stan psychiczny, no ja ze swojej strony, natomiast dziewczyny ze strony zewnętrznej i fizycznej. I to jest piękne, że one potem się odwdzięczają właśnie uśmiechem, radością, pewnością siebie. I słuchajcie, to nam daje skrzydeł.
No i polecają nas dalej, a to jest najważniejsze, że jak ktoś jest zadowolony z naszej usługi, to idzie to później w dal.
Jeśli chodzi o plany, to mamy w planach teraz wakacyjnych dotarcie do grupy 50+, do kobiet dojrzałych, które już dużo przeżyły, ale które chcą cały czas czuć się młodo.
Mhm. Podoba mi się, że jesteście kobietami, które się wspierają, że tutaj nie ma zazdrości, zawiści, a tego niestety jest bardzo dużo, więc bardzo podoba mi się Wasz pomysł.
Jest.
Na koniec zadam takie pytanie, co dla Was oznacza bycie kobietą?
Mi się wydaje, że po prostu tak naprawdę jest to bycie sobą, tak?
Mhm.
I przez to, co robimy, chcemy też pokazać, że każda z kobiet, niezależnie od tego, co się działo w jej życiu, ile przeszła, że może tak naprawdę w dalszym ciągu spełniać swoje marzenia, realizować się i nie musi tego robić przede wszystkim sama, tak?
Mhm.
Że ma do pomocy i nas tutaj, i osoby, które gdzieś tam będą z nami pracowały, bo też powstał taki pomysł stworzenia grupy, Takiej na Facebooku, gdzie wszystkie te kobiety, które z nami pracowały, jak najbardziej, żeby one się poznały, tak? Żeby one miały też ze sobą kontakt, czyli to też będzie taka grupa wsparcia dla nich wszystkich, żeby one się czuły zaopiekowane przez nas nie tylko w momencie, kiedy będą z nami pracowały, ale też później, tak? Przez kolejne gdzieś tam dni, czy na etapach swojej realizacji zawodowej, czy realizacji marzeń, żeby gdzieś cały czas wiedziały, że mogą mieć z nami kontakt.
Warto też podkreślić, że na tej grupie wsparcia, o której wspomniałaś, są kobiety, które zakupiły od nas poradnik Arcybabskość i one tam się też wspierają i o tym rozmawiają i my jakby też udzielamy im takich porad i jakby dokonujemy tej takiej końcowej takiej porady. Także to też jest fajna, fajna opcja. Można się też do tej grupy zapisać.
To może ja jeszcze dopowiem, że oprócz tutaj takiego makijażu, który robię dla tych kobiet, jeżeli chcą się nauczyć malować, prowadzę jak najbardziej też warsztaty. No i współpracuje z nami też fotograf, którego dzisiaj niestety nie ma, ale jak najbardziej on z nami jeździ praktycznie na każdą metamorfozę.
I finiszuje ją, pokazując tą kobietę na
Tak.
Bo
fajnym zdjęciu.
Tak.
Arcybabskość to w sumie 4 członków, tylko my jakby reprezentujemy <laughs> tą naszą całość, natomiast on jako fotograf podbija tą naszą pracę wstępną, a on jako już taki na końcu
Tak.
Mhm.
całą tą zawartość naszą fajnie opakuje.